Bardzo, pan po lewo tam. Proszę bardzo, pan tak. Proszę się przedstawić.
Panie Przewodniczący, Wysoka Izbo, Andrzej Waszczuk, Agrounia. Przysłuchuję się tutaj i nie słyszę tego planu, jak postępować z ziemią, której jest naprawdę w tym czasie będzie dużo. Nie ma pomysłu. Widzimy ewidentnie, że strona rządowa zwleka z podejmowaniem decyzji. Ziemia to nie jest samochód, to nie są rękawiczki. Aby podjąć się dzierżawy ziemi, trzeba wcześniej, 2 lata. Trzeba się do tego przygotować. Umowy kontraktacyjne na towary z tej ziemi, maszyny, umowy, wiecie już od 2017 roku, ile ziemi będzie do dyspozycji, do rozdzielenia. Na co wy czekacie? Tu już wszyscy powinni wiedzieć. Powinny być przetargi rozstrzygnięte, że za 2 lata ja będę miał swoje upragnione 2, 5 czy 10 hektary. Ale ja widzę, że wy czekacie. Tam się może jakieś negocjacje, przetargi są wewnętrzne. Komu to zatrzymać, jak to rozdysponować, kto da więcej. Takie umowy powinny być transparentne. Każdy powinien mieć wiedzę, kto dzierżawi grunty, za jaką kwotę. Ale to wszystko jest tak mocno ukrywane, aby to jest dla was na rękę. Jedna i druga strona, tu nie ma znaczenia, czy obecna, czy poprzednia ekipa. Bo dzisiaj wiadomo, że te największe grunty są w rękach byłych, obecnych rządzących. Tak więc nie czekajcie, tylko do roboty.
Dziękuję bardzo.